Pierwszy wgląd na Morro sezonu trzeciego, Jay poluje na Rasa przez Zeatrix, nowe klipy sezonu trzeciego, dokładnie to będziemy sobie dzisiaj omawiać, a więc zapraszam was już do filmu. No i dostaliśmy pierwszy wgląd na Morro, nie wiem, z jakiego odcinka może pochodzić to zdjęcie, ale zakładam, że jednego z początkowych, ponieważ tu jeszcze Arin i Ras przemierzają krainy i właśnie Arin i Ras go znaleźli, co mnie osobiście nie cieszy, wolałbym, gdyby któryś z ninja go znalazł na początku, bo byłoby to całkiem ciekawsze. Arin nie zna Morro, a Ras to dobre w sumie pytanie, może jakoś był obyty z tym duchem, nie zmienia to faktu, że byłoby lepiej, gdyby spotkał go jakiś z ninja na sam start. Przechodząc płynnie dalej, dostaliśmy klip, w którym Zeatrix daje zlecenie dla Jaya. On będzie jakimś takim asasinem i ziomkiem na zlecenia może, bo skoro dostaje misję i idzie ją wykonać, to widzieliśmy chociażby w trailerze trzeciego sezonu, no to powiem wam ciekawie. Ciekawa będzie ich konfrontacja i zemsta w sumie Jaya. Niby raz mu pomógł, ale i tak nie do końca i fajnie byłoby zobaczyć, jak Jay się bije. Czy użyje trzask obrotu, czy może jeszcze pamięta jakoś z Spinjitzu. Kinda interesting. Z ciekawszych jeszcze klipów jest ten z Arinem, który pierwszy raz konfrontuje się z ninja pośród tych drzew ze zwiastunu. Nie jest on po polsku, ale można z niego wyczytać, że ninja namawiają go na powrót do nich itp., a Arin kompletnie nie słucha i najpewniej wypomina Lloydowi, że nie odnalazł jego rodziców, a raz to wykona. Fajna ta konfrontacja, czekałem szczerze na nią, a w tym tle zmutowany Zane jest komiczny XD. Jeszcze dostaliśmy cztery inne lekko nudniejsze klipy, przez które przelecę dosyć szybko. W jednym z nich Arin spotyka rodzinkę z dzieckiem i jest dla niego miły, więc pewnie ma wspomnienia do swoich rodziców. W drugim Lloyd, Sora, Frak i Ryu wybierają się w poszukiwaniu Arina. Są w tym samym miejscu, gdzie zakończył się drugi sezon, a trzecim klipem jest ten, gdzie mamy wspomnienia Sory z Imperium, jak była mała. Pewnie narzekała, że straciła Arina itp. itd. A ostatnim klipem jest tam, gdzie Wildfire i Ryu ratują z Tornada Lloyda, Arina i resztę osób. Spoko smaczki, ale bez szału jak dla mnie. Jestem mega ciekaw tego Morro, jak on będzie prowadzony. Jay w sumie też ciekawie się zapowiada, dlatego nie mogę się już doczekać, a wy też? Dajcie znać tam na dole w komentarzu i pozostawcie coś po sobie. Do usłyszenia i hej!